Wokalista U dwa Bono nie zapomni tej nocy. Tak mówi. siedemdziesiąt tysięcy fanów, którzy przyszli na stadion w Chorzowie na jedyny w Polsce koncert tej grupy, też na pewno nie. Były doskonała pogoda i doskonała atmosfera. Były wielkie przeboje i imponujące widowisko. Czego tu chcieć więcej? Jedno z najważniejszych wydarzeń muzycznych roku w relacji Dariusza Kmiecika.
Wczoraj wszystko było w pełni. Fani, Bono z zespołem i muzyka.
Koncert! Naprawdę, inaczej się tego nie da powiedzieć. Zespół zaskakuje za każdym razem, ale za każdym razem jest genialny po prostu.
Tego należało się spodziewać. Już przed koncertem Bono zapowiedział, że marzy mu się powtórka sprzed czterech lat.
Something very magical happened the last time we were here.
Coś bardzo magicznego zdarzyło się, gdy byliśmy tu ostatnim razem. Chcielibyśmy zobaczyć i przeżyć to jeszcze raz. Być może się uda.
Maybe.
Bono, co rzadko się zdarza, na koncert zabrał swoją córkę. Miała zobaczyć świetne show. Zobaczyła coś więcej. Gdy po pół godzinie nad Śląskim zabrzmiał New Year's Day, stadion zamienił się w gigantyczną biało-czerwoną flagę.
Podzieliliśmy się z sąsiadami, żeby było fajnie, żeby można było poczuć takiego wspólnego ducha.
Być może stworzona z siedemdziesięciu tysięcy kartek, koszulek, a nawet prześcieradeł, flaga będzie jednym z elementów D V D z trasy koncertowej. Nagranie trafiło już na oficjalną stronę zespołu. Bo takiej oprawy podczas tej piosenki nie ma w żadnym innym kraju. Podobnie jak reakcji Bono.
Rzadko spotyka się gwiazdę z pierwszych stron gazet, światową gwiazdę, która klęczy przed polską flagą i bije czoło Polakom. To jest naprawdę, no, nasza, nasze ego <laughs> podskoczyło bardzo.
Pierwsi fani pojawili się wczoraj około piątej rano. Wśród nich Łukasz Gierlik, dla którego nie był to ani pierwszy, ani ostatni koncert U dwa w tym roku. Ale jak mówi, każdy jest inny.
Ja się pcham pod scenę, bo jeszcze mam w Londynie trybuny, także będę wszystko widział z daleka.
Ci, dla których był to jedyny koncert, robili co mogli, by spojrzeć Bono prosto w oczy. To zdjęcia z Błękitnego dwadzieścia cztery zrobione kilka chwil po otwarciu bram. Bieg po niezapomniane przeżycia trwał kilkadziesiąt sekund, ale skończył się sukcesem.
Raz stał tuż przede mną. To było...
Dziś dzięki pomocy portalu T V N dwadzieścia cztery kropka P L panią Małgorzatę spotkaliśmy w Warszawie.
Miałam ich tuż prawie na wyciągnięcie ręki. No niesamowite przeżycie, naprawdę. Warto było, warto, jeszcze raz warto. Chwilkę pobiec, chwilkę się zmęczyć.
O wczorajszym koncercie już mówi się, że było to rockowe wydarzenie roku. Pojawiły się też porównania z koncertem sprzed czterech lat.
Dla mnie i tamten, i dzisiejszy magnificent.
Choć niektórzy zauważyli jednak pewne różnice.
Z każdym rokiem są coraz bardziej statyczni i no, chłopaki już tak nie biegają po scenie.
Bo chłopaki z U dwa mają prawie po pięćdziesiąt lat, grają ze sobą od trzydziestu. O tym, co zrobili wczoraj na Śląskim, nowoczesnej ponad czterdziestometrowej scenie, cylindrycznym ekranie z milionami pikseli i świetnym nagłośnieniu można by mówić dużo i długo. Ale liczby i żadne opisy nie oddadzą tej atmosfery. Kiedy? Nie wiadomo, ale można się domyślić gdzie. Dariusz Kmiecik, Fakty Chorzów.